To odjął mi subskrybera.
Witam was w trzecim odcinku już z gry Palworld i tak, dzisiaj jest plan, wielki plan przeprowadzki, bo z tego co pamiętam, yy, nie możemy tu budować i też jest teren nierówny i to zepsuliśmy trochę. I co, musimy przeprowadzić się. I czy możemy zniszczyć Palboxa? Ile?
Ile?
Nie da się go jakoś, nie wiem, niszczyć, bo ciekawe, czy możemy postawić kolejnego, tylko zobaczmy. Yy, mapa. Słyszałem kota. Miałem przy sobie tyle noszę rzeczy. I co, dzisiaj no plan jest przejść się gdzieś dalej. Yy, nie to. Tak, zaraz to... A właśnie, dobra, to od razu zróbmy to. Bo możemy sobie dać... Naprawdę tak zrobimy i teraz możemy chodzić. W sumie weźmy, dobra. Maksymalnie... O, okej. Tak to nie zadziała, dobra. Y, to tak, robimy dwie palsfery, czyli pokebale nasze, czyli jak zwał, tak zwał. I idziemy w podróż znaleźć nowe miejsce na bazę, bo tutaj lipa będzie. Tak. Bierzmy sobie to.
I co jeszcze musimy? No iść przed siebie po prostu musimy znaleźć to nowe miejsce, jak już mówiłem. Pozbieramy stąd te palsfery, żeby mieć do zbudowania tego, tej bazy swojej, tak? trzynaście, no powinno starczyć. I co, idziemy w tą stronę za ścieżką. Obok tego Mamoresa. I który level ma tam tak? Dziesiąty. Myślicie, że damy radę? Nie, dobra, zostawmy tego na razie. Ty chyba nie idziesz w moją stronę, co nie, gościu? Yy, co tu... Jak tu zejść teraz? O dobra, tędy zejdziemy. Okej, zejdziemy. I się zastanawiałem, jak to wam pokazywać yy, rozgrywkę, czy pokazywać wam jakoś lep, same ciekawsze momenty, czy całą taki po, pokaz. Dobra, weźmy go zabijmy. Tego serio zabiłem. Ja tu jest. Do niej trzeba klucz. Tak. A my nie mamy żadnego klucza. Pingwinki są, coś zielonego się tam świeci. E. Dobra, idziemy tu. No, fast travel mamy teraz. Wiecie, bo tu z tego. Jakaś wiewiórka ta. Klemis, to jest, nie wiem co to jest. Jak Eevee wygląda. Dawaj, złapiemy ją, złapiemy jak nic, no dawaj. Łatwo. Ja bym złapał tą alpakę, ale trochę lipa. Dobra, na razie olejmy to i chodźmy dalej. To to jest po... O, tu jest bal chyba. No i git.
No, pingwiny. Szósty, dobra, szósty, co tam. Wodne pokemony. No i łatwo, tak łapię pokemony. Możemy uczyć kogoś i co, idziemy dalej. Co to jest? Jajo. Large Dark Egg. Ej, tu jest ten gościu. I siedzi sobie, gadajmy. Nie, nie czytałem, co mówił w ogóle. Ale podnieśmy to, co tu jest. Pewno to nie interesuje nas. Czyli nic ciekawego w sumie. Tu jest coś kolejnego. Chodźmy tutaj może gdzieś. Właśnie, nie chcę iść tam. Chodźmy za ścieżką. Mamy dwa pokemony, które są w szóstym poziomie. To to za wieża jest. Ej, są te jelenie. Gdzie tu Bali jest? Tego już byśmy złapali. Się udało. Przestań bić już. Dobra, i łapiemy typa. Czego się nie łapiesz, typie? Ale łap się. Dziękuję. Build a pattern.
Gdzie byśmy się wybudowali? Jakieś fajne równiny. No tu jest fajnie, ale nie wiem, czy tu będziemy mogli budować za dużo. Wejdźmy się tam w ogóle coś, co to jest? Jakieś takie łuki, jakaś wieża jest. Co to za wieża jest? Gdzie jest jakieś, widzę tak, u góry. Dobra, musimy się przenieść w inne miejsce w ogóle. To weźmy sobie przykładowo. No co dalej, wydajmy sobie to, żeby więcej przynosić. Nie latać piętnaście tysięcy razy. Most w ogóle jest. Tu jest jaskinia. O nie, są jakieś typiarze, dobra, zostawmy ich. I co tam jest za Pokémon? Aha, dzik. Ja rzuciłem. Jaki jestem debilem. Weźmy sobie tego dzika, złapmy. To jest Raichu! Ej, widzicie, to jest Raichu jakiś. Elektryczne, wodne chyba. Co to za wioska? To jest jakaś wioska. Ja nie wiem, co to za wioska jest, czy tam mogę iść, czy nie? Tam jest ten gościu zwykły niby.
Jakie tu mosty są wielkie. Wiecie co, może tu byśmy się osiedlili. Tu mielibyśmy fajną okolicę mniej więcej. No, też mi się tak wydaje, że tu byłoby git w miarę. Tu byśmy sobie domek postawili w sumie. Bo nawet tutaj byśmy sobie gdzieś postawili domek i byłoby super. Tu byśmy sobie zrobili farmę czy cokolwiek. A co jest tu? Tu jest coś takiego typu. Okej, no to co? Budujemy się tu raczej. Nie mogę tego rozwalić, super. Tego też nie, okej. Góra. Wixi, co to jest za Wixi jakieś? Już tyle Pokemonów złapaliśmy. Okej. No i co? No to budujemy tutaj się po prostu. Tak? A dobra, już tu zacząłem budować. Trzeba będzie pewnie tu jakiś... Mogę już chyba postawić? Mogę. Elegancko. No nie tu! Jak mi się postawiło głupio. No to co, stawiamy się tu jakoś. Budowanie jest trochę wkurzające, można powiedzieć. Aha. Musimy zniszczyć trochę drewna, wziąć. I może byśmy... I tu... Jezus, nie straszcie mnie. A postawmy sobie łóżko, żeby mieć spać. piętnaście minut odcinka już. Super.
Więc to sobie postawmy łóżeczko. Mam drewno, musimy drewno ściąć. Wytnijmy to. Postawmy sobie ognisko może gdzieś tutaj. Chociaż postawmy je może tutaj gdzieś. Syndicate coś. Pójdziemy może ich później rozwalić na następnym odcinku. Tam skrzynka jakaś była. Pasowałoby coś zjeść. Dobra. Musimy oczywiście to zrobić, bo tak to nie działa, że strzelało będzie przepalało. Ale wiecie, co możemy zrobić? Chyba możemy Palboxa zrobić. Gdzie to postawić to mogę?
The next day.
On kolidował ze mną. Super, jak ja uwielbiam kolidowanie z obiektem, którym jestem ja. Mamy tyle Pokemonów. Tak, i weźmy sobie tak. On tu sobie go dajmy już. Owce też sobie dajmy. No i kurę sobie dajmy. Do tego weźmy sobie elektrycznego. Tego. Pingwina też możemy. No i dzika sobie weźmy. Chociaż cztery nam wystarczą.
Dobra, i co? Yy, w tym odcinku, co? Dziękuję wam już za oglądanie tego. Widzimy się w kolejnych odcinkach. I co, następnym pójdziemy ich pewnie pokonać i przeniesiemy resztę rzeczy. Więc widzimy się w kolejnym odcinku z Palworlda. Żegnam was, do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Żegnam.